Biomol jest to laboratorium pierwiastków śladowych, które zajmuje się analizą pierwiastkową włosów. Dla nas ta analiza jest oceną stanu odżywienia człowieka, na podstawie której staramy się układać odpowiednie żywienie, indywidualne dla każdego. Staramy się, ażeby każdy człowiek odżywiony był komplementarnie, to znaczy, że żeby wziął odpowiednie minerały, witaminy, antyoksydanty i do tego wszystkiego, ażeby miał wskazane takie kierunki żywieniowe, które optymalnie odżywią jego organizm.
Mówi się o tym, że na podstawie siatkówki oka można stwierdzić, kto na co jest chory. Czy na podstawie włosa również?
Irydologia jest jedną z technik diagnostycznych, która została uznana przez medycynę. Również analiza pierwiastkowa włosów pretenduje do tego, żeby być jedną z metod medycznych ocenę, oceniającą stan odżywienia organizmu, ale również wskazującą typ metaboliczny, czyli wskazującą, jak funkcjonuje nasz organizm, ale również jakie są tendencje w tym organizmie. Czyli mamy tendencje nasze mogą być kształtowane przez dwa podstawowe czynniki, to znaczy przez naszą genetykę, a również przez czynniki środowiskowe. I jest to diagnostyka, która najlepiej łączy te dwa elementy.
Jesteście jedyną tego typu placówką w Polsce.
Działającą na taką skalę, tak, bo są laboratoria, które robią o wiele mniej badań w mniejszym zakresie i trochę inaczej interpretują. My przez wiele lat pracowaliśmy nad właściwą interpretacją wyniku analizy pierwiastkowej, czyli interpretacją, która będzie po pierwsze pokazywała typ metaboliczny, po drugie wskazywała, jaki etap stresu jest u danego pacjenta, następnie pokazywała właściwy kierunek żywieniowy, wskazywała właściwą detoksykację, program wyrównawczy i program odżywczy, jeżeli chodzi, czyli w krótkimi słowy bym powiedział, chronoselektywna suplementacja, czyli suplementacja minerałami, witaminami, antyoksydantami czy preparatami ziołowymi, która jest w stanie w odpowiednim okresie czasu komplementarnie odżywić nasz organizm, a przez, przez to e, zahamować, e, czyli, zutyliz-, czyli z, no, no, zahamować złe tendencje w organizmie, no, mówiąc najkrócej, najkrócej.
No właśnie, czyli prosto mówiąc, wtedy wiemy, co mamy przez jakiś tam okres jeść, aby być zdrowym.
Przede wszystkim wiemy, jak funkcjonuje nasz organizm. Poznajemy ten organizm i wiemy, jak go obsługiwać, w cudzysłowie oczywiście, czyli wiemy, jakie paliwo jest dla nas najlepsze, czy tłuszcze, czy węglowodany. Wiemy, jakie białka, ile tego białka należy spożywać. Wiemy, jak się detoksykować. Czyli jednym słowem jest to w pewnym sensie instrukcja obsługi naszego organizmu.
No właśnie, bo to, co Pan wcześniej powiedział, e, jeśli wlejemy na przykład do diesla Paliwo, etylinę, to wtedy jest problem z samochodem. Możemy go zniszczyć. I tak samo jest z człowiekiem. Jeśli jemy nie to, co organizm potrzebuje, czego organizm potrzebuje, wtedy również możemy być chorzy.
No, dokładnie tak jest. To znaczy staramy się wskazywać e, te najważniejsze cechy charakterystyczne naszego metabolizmu, które determinują, jakimi e, jesteśmy e, spalaczami, czyli utleniaczami może w ten, może w ten sposób. Czy lepiej nam będzie służyło paliwo typu tłuszcz, czyli paliwo wysokoenergetyczne, ale o wiele wolniej dostarczane do organizmu, czy cukier, który jest paliwem bardzo szybkim, ale i również wysokoenergetycznym. Aktualnie mógłbym powiedzieć po olbrzymiej ilości badań, jaką zrobiliśmy, a to jest ponad sto pięćdziesiąt tysięcy, że taki generalny wniosek, jaki się nam nasuwa, to to, że ogólnie jesteśmy społeczeństwem przeenergetyzowanym, czyli spożywamy zbyt duże ilości, szczególnie cukrów prostych.
Proszę powiedzieć, ile takie badanie kosztuje?
Badanie u nas kosztuje dwieście trzydzieści pięć złotych i znaczy można to różnie oceniać, czy drogo, czy tanio. Jest to dla nas bardzo, jest to bardzo trudna diagnostyka i dla nas bardzo kosztowna, także staramy się robić to po jak najniższych kosztach. Ale jeżeli ktoś zdecyduje się na taką diagnostykę, to musi sobie zdawać sprawę z tego, że tak naprawdę to po pierwsze jego, jego koszty będą wyższe, bo musi kupić suplementy i musi zmienić sposób żywienia, a to w wielu przypadkach jest bardzo, bardzo trudne do uzyskania. Po drugie, będzie musiał zmienić trochę sposób swojego funkcjonowania. To znaczy, jeżeli pozna ten organizm, będzie wiedział, jakie są jego cechy charakterystyczne, będzie musiał albo znaleźć sobie jakieś czynniki odstresowujące danego człowieka, albo jakieś, i inaczej to są bardzo różne, to można na przykład w wielu przypadkach należy się dobrze wyspać, w wielu przypadkach należy się bardzo dobrze zmęczyć. To kwestia odpowiedniego wskazania, co dla kogo i w jakiej ilości. I co, to, co dla nas jest właściwie rzeczą najważniejszą, to to, żeby człowiek, który zdecyduje się na tego typu diagnostykę, potraktował to poważnie, to znaczy, żeby zastosował wszystkie zalecenia, które ma wskazane w naszym opisie.
To, że tutaj chyba wszystko się zaczyna, jeśli chodzi o badanie włosa.
Tak, włosy do nas trafiają pocztą. Każdy pacjent, który chce zrobić, chce zrobić u nas analizę, wypełnia ankietę, wycina włosy z tyłu głowy, jest to pierwsze cztery centymetry licząc od skóry głowy, wrzuca do saszetki, którą dostaje od nas i Jak my to dostajemy, każdy, każde takie włosy są ewidencjonowane. Tutaj Państwo widzicie, jak wpisywane są do systemu. Nasza firma aktualnie to jest tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, firma medyczna, medyczna i firma informatyczna, czyli to jest bardzo olbrzymia baza danych, która umożliwia nam odpowiedni nadzór nad wszystkimi badaniami, jak i umożliwia stworzenie odpowiednich, odpowiednich wydruków i odpowiedniego pilnowania, żeby kolejność była zachowywana i terminy badań, które do nas wchodzą. U nas badanie takie trwa dwadzieścia jeden dni. Staramy się, żeby praktycznie już dziesiątego czy nieraz dwunastego dnia było gotowe, ale zawsze to zostawiamy sobie bufor bezpieczeństwa, ponieważ to jest cały czas bufor taki czasowy, ponieważ to jest cały czas jakby taki organizm żywy, czy tutaj różne rzeczy się mogą stać albo na tym poziomie diagnostycznym, albo na poziomie opisywania. Także tutaj te dwadzieścia jeden dni jest tym czasem, kiedy staramy się, ażeby sto procent badań, które do nas wychodzi, wychodziło.
Zlecenia z całego świata przychodzą.
Dokładnie z całego świata. Od wschodu do zachodu, od północy do południa. Z różnych krajów. Aktualnie opisujemy w siedmiu językach i praktycznie dzisiaj dzięki temu systemowi informatycznemu, który mamy w firmie, język, którym opisujemy, nie jest dla nas żadnym problemem. Nieważne, czy to jest polski, chiński czy angielski, żaden problem. Włosy, które zostały już zmineralizowane, które są już przeznaczone do e, mierzenia na spektrometrze emisji atomowej.
I one tu muszą jakiś czas przebywać w tym pomieszczeniu, czy?
No mniej więcej to wszystko trwa około czterdziestu ośmiu godzin.
Mhm. Czyli one jak zostają zmineralizowane, tutaj dwa dni muszą sobie poleżeć i dopiero...
Tak, leżą, leżą żeby, żeby na sto procent było wiadomo, że cała zawartość przeszła do roztworu. I to mamy wtedy roztwór azotanów. I ten roztwór...
A dlaczego włos, włos jest tak bardzo ważny? Co w tym włosie się znajduje, że...
Włos jest jedynym materiałem biologicznym w naszym organizmie, który jest regularnie odkładany. To znaczy, że możemy widzieć jakby uśrednioną historię naszego metabolizmu. Włos roś-, rośnie mniej więcej w tempie jednego centymetra na miesiąc. To znaczy, że jeżeli weźmiemy cztery centymetry, licząc od skóry głowy, od skóry głowy, to będziemy mieli historię metabolizmu, znaczy historię przemiany mineralnej naszego metabolizmu z ostatnich czteru miesięcy. Czyli będziemy widzieli, co, czego mamy za dużo, czego mamy na, za mało w organizmie i na podstawie proporcji oceniali przede wszystkim energetykę organizmu, funkcje neuroendokrynne, potencjał bariery antyoksydacyjnej i to, co dzisiaj uważam jedną z najważniejszych rzeczy, która jest determinowane te, przez te pozostałe elementy, a mianowicie, mianowicie środowisko wewnętrzne, to znaczy jak bardzo jesteśmy zakwaszeni. Mógłbym taki powiedzieć taki slogan: życie zakwasza.
I my musimy cały czas dbać o to, żeby to środowisko wewnętrzne naszego organizmu było jak najbardziej sprzyjające naszym zdrowym komórkom, a nie komórkom patologicznym.
Czyli jeszcze chciałem zapytać o to, że łysi mają gorzej, bo nie mogą sobie przebadać włosów.
Nie, jeżeli komuś wypadły włosy, to jest to jakiś, jest to efekt jakichś e, zjawisk biochemicznych w organizmie. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę, że organizm nas o wszystkim informuje. To, że włosy wypadają, to, że nas boli głowa, to, że jesteśmy zmęczeni, że, że jesteśmy niedotlenieni, czy bolą nas mięśnie, mamy skurcze, to wszystko jest taka manifestacja naszego organizmu, który nas chce poinformować. Coś się dzieje złego, zrób coś człowieku ze mną. No i najczęściej my to bagatelizujemy i kończy się to braniem preparatów przeciwbólowych. No i to jest najgorsze, co możemy zrobić.
No właśnie, ja znowu nawiążę do motoryzacji, czyli jeśli coś stuka w samochodzie i nie pojedziemy do mechanika, to w pewnym momencie on nam stanie na drodze. To samo jest z człowiekiem. Jeśli są jakieś sygnały, które nam organizm przekazuje, a my to bagatelizujemy, nie idziemy do lekarza, czy nie robimy badań, to może się także źle skończyć.
No właśnie tak jest. Nasza analiza pokazuje tendencje, czyli nie jest diagnostyką patologii, czyli nie mówi, że jest taka czy inna choroba i jak ta choroba przebiega, tylko mówi o tym, że ta choroba może wystąpić. Nie powie też dokładnie kiedy, ale w najbliższym, najbliższym czasie. My, my robiąc tego typu diagnostykę, mówimy o zjawiskach ortomolekularnych, czyli te zjawiska na poziomie komórki. Zanim te zjawisko, to zjawisko pojawi się w całej w tkance i potem będziemy to widzieli w naszym organizmie, no to najczęściej trwa rok, nieraz dwa. Bardzo wiele osób robi u nas analizę z ciekawości, bo przeczytali, że jest tego typu diagnoza, diagnostyka, im wypadają włosy na przykład, no i robią, tego, robią taką analizę. Dostają wynik, czytają, widzą, że tam jest dosyć dużo informacji, stwierdzają, że no właściwie to e, nie są tak chorzy, żeby aż takie duże zmiany w swoim życiu robić. I właściwie to jest najtrudniejsze, zmienić e, sposób życia, sposób żywienia. Ja tak na marginesie powiem, twierdzę, że my naprawdę wolimy chorować. To jest dla nas jakby prostsze wyjście. Dostaniemy garść tabletek zapisanych przez lekarza i łykniemy i, i, i uważamy, że będziemy zdrowi. I dla nas najtrudniej jest zmienić nawyki żywieniowe, wziąć suplementy, żeby przeciwdziałać chorobie, żeby do tej choroby nie, nie, nie doprowadzić, ponieważ bardzo często uważamy, że to są pieniądze wrzucone w błoto. U nas y, tych badań jest dużo wśród, i wśród tych ludzi, którzy robią te badania, są też tacy, którzy na przykład zrobili analizę y, i po dwóch latach y, dzwonią do nas, informują nas, no właściwie to się y, Nic we mnie nie zmieniło. Byłem zdrowy, jestem zdrowy. No właściwie to podstawowy sukces, prawda? To zdrowie utrzymać jak najdłużej. Po mineralizacji włosy trafiają do tego miejsca. To jest spektrometr emisji atomowej ze wzbudzeniem plazmowym na plazmie argonowej. Każda próbka włosów jest najpierw wpisywana przez, z tego pistoletu, z tego kodu kreskowego do bazy danych spektrometru. Następnie spektrometr musi być odpowiednio skalibrowany, czyli są materiały referencyjne, które określają nam zawartość poszczególnych pierwiastkach w, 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 w konkretnych roztworach. Następnie y, y, uruchamiamy spektrometr, który mierzy poszczególne sygnały, czyli zawartość poszczególnych pierwiastków w materiale, który jest w tych probówkach. Następnie jest to zbierane wszystko w bazie danych, która jest sczytywana przez system informatyczny, jaki mamy w Biomolu. Na czym polega sam pomiar? Zmineralizowane włosy to jest roztwór azotanów, czyli wodny roztwór. Ten wodny roztwór pobierany jest przez autosampler i pompę perystaltyczną i podawany jest na nebulizer. To jest takie urządzenie, które rozpyla, tworzy taką mgłę z tego roztworu i ta mgła jest zasysana na plazmę argonową, która jest wewnątrz tego spektrometru. I ta plazma świeci w zależności od tego, jaki materiał został podany. Podobne zjawisko widzimy w neonówce. Jeżeli mamy dwa, dwie elektrody, po nim wytworzone wysokie pole elektromagnetyczne i w, między, i w tym polu elektromagnetycznym znajdzie się roztwór, rozpylony roztwór rtęci, wówczas ta neonówka świeci na kolor biały, prawda? A jeżeli tam będzie roztwór sodu, będzie świeciła na kolor żółty. I podobne zjawisko mamy właśnie w tym spektrometrze. Ten spektrometr mierzy, w cudzysłowie, długość fali, ale to jest barwa <clears throat> plazmy argonowej. I w tym momencie, kiedy podawany jest aerozol zmineralizowanych włosów. Sławomir Puczkowski, doktor nauk medycznych, właściciel Biomolmed.